Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Na początek podziękowania dla wspierających oraz wyróżnienie tutaj, bo się troszkę pozmieniało, jak chodzi o topkę wspierających, którzy używają mojego kodu, także dla tych i dla tych wielkie dzięki. No i dobrze, przechodzimy sobie do EU12, wróciłem z wakacji, także można powiedzieć, że koniec trybu urlopowego. Jak ten mój tryb urlopowy wyglądał, to zaraz wam powiem. Ale tak w skrócie dzisiaj co zrobimy, to sobie odbierzemy nagrodę z hellevatora. Jak sobie odbierzemy nagrody z hellevatora, sobie tam ogarniemy coś w podziemiach i generalnie pójdziemy coś tam klikać w lożkach. Zobaczymy, ile da radę tego zrobić. Także co i jak, to wam zaraz dokładnie powiem, jak wyglądały moje wakacje <laughs> od Shakesów, powiedzmy. Weźmy sobie najpierw, odbierzmy skrzyneczkę z nagrodą z hellevatora. I mamy tutaj drugie miejsce ogólnie, właśnie, bo tutaj wy nie wiecie, które miejsce, bo tutaj na streamek był wczoraj, taki po powrocie, ale na odcinku nie wiadomo, co się działo. Mamy drugie miejsce, jak chodzi o hellevator. 5000 punktów przewagi nad Dotrakami, także udało się wygrać, rywalizacja była do końca samego, także spoko. Były emocje, tutaj pokazuje mi 25 mniej, ale ogólnie dobiłem to do końca jak coś, więc <laughs> proszę tutaj nie wyzywać, wszystko jest, świadków mam. Także tak tylko chcę powiedzieć. No i co, mamy właśnie srebrne to tło, mamy klejnocik i surowce, także ta część jest najważniejsza. Zobaczmy sobie, jaki ten klejnot duży będzie. Oś 504, ok. No i teraz generalnie będę musiał go sobie zamienić gdzieś. Ja mam najsłabszy klejnot, 430, widzę najsłabszą, to będę miał plus 70 cech do tych moich itemków. Tutaj pierścień w ogóle widzę, przydałoby się podmienić przy najbliższej okazji, ale to na razie nic nie mam na zmianę, także ładujemy po prostu tutaj. Dobra. I dalej ulepszymy sobie itemki u Kowala, bo wpadło troszkę tych surowców, także to jest dobra okazja, żeby sobie właśnie itemki troszkę polepszać. I tak w miarę równo się będę starał to robić, no bo tak najbardziej się opłaca. Także tutaj na dwunastki, no i widzę, że już na trzynastki mogę, także na 13 poziomy niektóre itemki sobie właśnie ulepszymy. Dobra, i to wychodzi na to, że tyle. W każdym razie troszkę tam cech jeszcze wpadło. Tutaj itemek za 3 miliony możemy rozmontować. O, i wskoczyły surowce na jeszcze jedno ulepszenie, także akurat nie spojrzałem, ile mam tych surowców, ale akurat to brakujące sobie dobiłem. Dobra, statystyki troszkę tutaj. No i postać jako tako jest gotowa. A nie, jeszcze nie jest gotowa, bo jeszcze musimy iść tutaj i sobie skipnąć gladiatora. 50 grzyba końcówka. No, zdecydowanie się opłaca za te 50 grzybka skipnąć już tutaj gladiatora, niż te 50 grzybka, nawet więcej by poszło, jakbym próbował klikać te lochy bez niego. Także tak to właśnie wygląda. I dobra, zanim jeszcze opowiem o tym moim trybie wakacyjnym, to weźmy sobie, kliknijmy portale, tego typu rzeczy.
Pyk, pyk, portal solo. Wczoraj akurat na streamie skończyłem. No i dobra, sprawdźmy sobie na SFToolsie, jak to wygląda. No i procenty wyglądają następująco, także jak widzicie, są dosyć ładne, niektóre inne troszkę tutaj słabsze, poniżej 2%, ale później znowu coś tam rośnie, więc generalnie sobie będziemy klikać, obok mam odpalone, więc tutaj dla Was do wglądu, a ja oczywiście będę z bocznego monitora korzystał sobie. Dobra, przejdziemy sobie, zaczniemy, a może zrobimy tą karuzelę z idolami w końcu, tutaj dużo expa nie ma, ale no 13% no to szkoda nie kliknąć, można powiedzieć. I generalnie jak wyglądał mój tryb wakacyjny, o którym już tutaj mówiłem, no to właśnie tydzień od poniedziałku do soboty, to prawie tydzień mnie nie było, odcinków troszkę nawet dłużej, bo tam chyba 8 czy 9 dni, może 10 nawet. W każdym razie no odcinki się nie pojawiały, no bo nie miałem jak na wjeździe, więc z tego to powodu. No i generalnie byłem sobie nad morzem elegancko ze znajomymi, zasięg był średniawy, więc generalnie to, co robiłem na Shakesach przez ten cały czas, no to wchodziłem, klikałem Hellevator, no bo Hellevator to jest, akurat się trafił właśnie podczas tego wjazdu, więc to klikałem ile tam mogłem i to był jakby mój priorytet. Czekajcie, tutaj dostaliśmy pierścień, 420 plus 13 to nie podmieniamy. No także to był mój priorytet, Hellevator właśnie. I kurczę, nie mogę się skupić na klikaniu lochów i na tym. Ale wracając, klikałem sobie Hellevator właśnie. Jak tam starczyło czasu, był zasięg w miarę, sobie klikałem jeszcze właśnie jakieś pupile, koło, takie ogólne różne rzeczy. A awki nie klikałem w ogóle. W ogóle awki nie klikałem, no bo stwierdziłem troszkę, że no część mi wleci w sumie do przygodomatu. Tam nie wiem dokładnie ile tam padało, no ale no wiadomo, że traciłem jednak ileś tej awanturniczości. No i czekajcie, bo to nie ten goloszka bije, tego miałem klikać. Także no troszkę straciłem na tym wyjeździe, patrząc na shakesy, ale oczywiście zyskałem wspaniałe wspomnienia, wypocząłem sobie ładnie, także no zdecydowanie, że tak powiem, było warto. Bo jak miał siedzieć pół dnia, klikać tutaj z słabym zasięgiem bardzo, to bym po prostu nie wytrzymał. Także no robiłem to minimum. No jedynie w piątek i sobotę to kliknąłem sobie już awkę całość, tam już wszystko kliknąłem, no bo były teraz eventy bardzo fajne. Było właśnie na Expa, na Golda, także generalnie no szkoda byłoby tego już nie kliknąć. Więc tutaj zrobiłem wyjątek powiedzmy i sobie poklikałem. No i poziom 347 aktualnie mamy. No i tak zleciało, zleciało. 8 dni bez odcinków, czy tam więcej. Ale teraz wróciliśmy, także dzisiaj odcinek właśnie są 12 sobie dociskamy lochy, które tam się uzbierały, jakieś zaległe te nagrody z Hellevatora.
I kolejny odcinek już mam wstępnie zaplanowany. Będzie odnośnie pupili. Do pupili jeszcze przejdziemy, ale będę sobie klikał środowisko ognia w końcu, bo jak wiecie albo nie wiecie, ja to środowisko ognia tutaj sobie jakoś tam stopuję. Wczoraj na streamie kliknęliśmy jedno środowisko z wody, żeby zobaczyć, ile expa mam za pupile na tym poziomie. I to jest 35 milionów chyba. Więc generalnie, no w sumie jak jestem w pupilach, to mogę już sobie je pokarmić. Ale właśnie po 35 milionów około będę dostawał za te środowiska. Także troszkę expa na tym zyskam generalnie, ale czy było warto to stopować, no to nie wiem. Zobaczymy sobie właśnie w kolejnym odcinku, na tym się zastanowimy. Na razie jeszcze dociskam tutaj resztę, co mogę. I tak to wygląda. Ogień. Tego to chyba jeszcze nikt nie widział, żeby tutaj <laughs> trzy pupile na setkę były wykarmione i żaden inny. No, także tego dobiję do stówy i ruszymy z tematem. Teraz te pupile sobie skończmy. Pyk, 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 pyk. Dobra. I wracamy do lożków. Co tam mamy dalej? Ja tak klikałem mniej więcej. Ligę Super Battle skończyłem. Skończyłem. Dobra, miasto Intryg piątkę też sobie zrobiłem. Góra popiołów, wężoustny pan 1,60%. Zobaczmy sobie z niego, jak mamy 240 milionów. Także troszkę tam padnie. No i generalnie to już chyba mówiłem, że gram na tym nowym interfejsie. On mi najbardziej siedzi, najmniej klikania chyba jest. Także akurat mi siedzi, mi siedzi. Okej, ekspres do szkoły magii, siódemkę też już zrobiłem, że tak powiem nawet wcześniej. No i dalej mamy ciekawsze lożki, że tak powiem, bo mamy w strefie mroku 2 13 piętra. Siódemka, ósemka jest do zrobienia, po 1,20 jak chodzi o procenty. Także tutaj może grzyba troszkę pójdzie. Ale no za nie 300 milionów jest, tak kojarzę dobrze expa, także troszkę wleci, 349 poziom na pewno będzie. Ja przypomnę tylko, znaczy no to pewnie nie każdy wie, bo to raczej na Discordzie gildyjnym to było pisane. Tam na początku pisaliśmy cel, jaki jest na serwer. To ja miałem cel taki, żeby być w gildii nad PZ-em. Generalnie w gildii nad PZ-em nie będę, bo PZ ma tutaj oficera, ale no z poziomem nad PZ-em być, nie? Tak żebym musiał 351 dobić. Wydaje mi się, że dzisiaj nie da rady. 349 jest raczej w zasięgu, ale no kurczę, przegonić PZ-a, no to jeszcze nie dziś, jeszcze nie dziś, ale przyszłościowo myślę, że damy radę to zrobić. PZ z tego, co wczoraj mówił, to stopuje lochy chyba na 360. Ja na tym serwerku chyba do 370. Poczekam, że 365, coś pomiędzy. Także zobaczymy, jak to będzie szło. Na tym serwerze właśnie chcę troszkę później sobie zacząć stopkę. I z informacji jeszcze, co miałem mówić. A, w piątek startuje nowy serwer, a nawet dwa serwery. Amerykański pierwszy, to jest ciekawe, i europejski 14. Czy będę grał na jakimś? Jeszcze nie wiem, amerykański raczej odpada.
A jak chodzi o europejski, no to jeszcze nie wiem, ale jeśli tak, no to będę grał jakoś krótko, więc nic specjalnego nie ogłaszam, no bo po prostu nie wiem, a jak już, no to raczej właśnie krótko, tak jak mówię. Czekajcie, chwila tej przeglądu, chwila na przegląd, 463 klata jakaś, to jest strefa mroku, więc generalnie... O, do Mariusza jakby siadło, zobaczmy. Udało się, plus 126, no i super. Ja mam właśnie takie zaległości. Jak chodzi o tutaj wyposażenie z klejnotami tak samo, tutaj full czarny już powinny być. Ale no cóż, na razie jest jak jest. Dobra, jeszcze na siebie tylko, coś tam wytrzymałość. No i teraz pewnie procent ciut skoczył, obstawiam. Kurczę, nie w tą strefę wchodzę. To jeszcze ósemkę robimy. Wacława. No i czy to nie będzie ostatni loszek przy... A nie, jeszcze mamy Smoczy Skarbiec teoretycznie. W Smoczym Skarbcu mam 3%, znaczy 1% na maga, a później mam po 30%. Do tego maga też sobie spróbujemy przeklikać, żeby to jakoś dalej ruszyło. Tak, a co do jeszcze amerykańskiego serwera, to właśnie na nim nie będę grał, bo na nim będzie północ na pewno o jakiejś godzinie amerykańskiej, no kto by się spodziewał. Więc no nie wiem, czy to będzie, tam jest około 10 godzin różnicy, pewnie zależy na jaki tam wezmą stan konkretny. Ale no generalnie dwóch północy nie ogarnę, już mam problem tutaj z pilnowaniem dnia, nocy, jak chodzi o łapanie pupili, więc tam to by mnie w ogóle to przerosło chyba. No, także tak to wygląda i generalnie czekam sobie na serwer EU15, na EU15 będę sobie grał dłużej. Tam już gildię nawet mam, może na razie nie będę mówił. Kto jest w gildii, to wie, ale no generalnie gildię na EU15 już mam znalezioną. A co dalej, kolejne serwery to jeszcze zobaczymy. No i poza EU15 to czekam też sobie na nową klasę. Na razie nic nie ma zapowiedzianego, ale no mam nadzieję, że na EU16 albo EU17 najpóźniej by coś wyszło, fajnie by było. No bo już jednak Nekromanta jest od EU8 chyba, więc już troszkę serwerów, że tak powiem, minęło. Dobra, Smoczy Skarbiec. Tutaj, jeszcze musimy oczywiście zrobić miejsce w ekwipunku naszym. Zobaczmy, brońka do maga wleciała, plus 82 obrażenia. O kurczę, i rozrzut taki fajny. Trzeba wziąć, trzeba wziąć. Tutaj pójdą niestety grzybki na ten, na klejnot i tutaj to też na klejnot w sumie, można powiedzieć. Dobra, ale no to jednak plus tyle obrażeń, no to jest spore wzmocnienie. Więc nawet jestem ciekawy jak procenty teraz, ale już nie będę sprawdzał, żeby nie przedłużać. I klikam sobie tego maga. Normalnie było na niego w tym sprawdzaniu pierwszym 1,16%. I później generalnie lecę do 9 w Smoczym Skarbcu bez problemu, wszędzie ponad 10%. I pewnie 10 to jest mag, dlatego mi go tutaj nawet nie pokazuję.
Także wychodzi na to, że ten 350 jest w zasięgu ręki, ale wszystko zależy od tego, czy padnie ten mak. Po grzybkom zostało 150 na ten moment, także nie jakoś turbo dużo, więc zobaczymy, czy ten mak pójdzie. Dobra, mamy, proszę Państwa, smoczy skarbiec 3 na 10 zrobiony. Już tak chciałem pomału rezygnować, bo jeszcze tutaj nie kupiłem sobie skipa na arenie, a bawowo nie kręciłem, ale dobra, padło. Także do tej dziewiątki sobie przelecimy, no bo tutaj na ponad 10% to raczej wszystko powinno w miarę sobie ładnie pójść. Nie wiem, co z tymi itemkami, czy rozmontowywać, czy sprzedawać. To może poniżej 4 milionów rozmontuję. A to będę sprzedawał, no bo jednak 6 milionów golda na tym etapie to jest jeszcze dosyć sporo. Muszę ogólnie sobie skarbiec rozbudować. Dobra, jak zacząłem od twierdzy, to na szybko też parę słów o twierdzy. Aktualnie Akademia na 14 się buduje. Twierdza na 15 stoi cały czas, tak samo salka na 15 siedzi. I nie wiem, kurczę, czy po tej Akademii 14 nie podbiję sobie skarbca, chociaż 1-2 poziomy. I później nie ruszę z twierdzą dalej. I tak mniej więcej równo będę chyba Akademię twierdzę budował. Surowców zapas jest, także no nic tylko budować, nie? Ale no jednak jest to czasochłonne, więc troszkę czasu schodzi. Dobra, to tyle jak chodzi o twierdzę. I wracamy sobie do strefy mroku i lecimy dalej tutaj ze smokami, proszę Państwa. Smoczy skarbiec. Także do tej dziewiątki włącznie sobie porobimy, to jakieś epiki wpadają. Ale te epiki chyba są słabsze, mi się wydaje, bo na niższy poziom. Ale jeszcze sobie zaraz je przyjrzymy. Na pewno słabsze, jak na wszystkie cechy będą wpadać. Tu jakaś brońka, jakiś łuczek, plus 18 obrażeń. O, to nawet więcej niż ja mam. Okej, czyli te epiki nie są takie złe. Tylko rozrzut jest kiepski. Więc to akurat bym sobie podziękował za to. Ale Kunegunda to już byłaby chętniej, bardziej chętna na ten itemek. Ale mówię, teraz jest troszkę, troszkę kryzys, jak chodzi o grzybki. Także to może zaraz sobie jeszcze coś ogarniemy. To na pewno mogę sobie rozmontować. No i to teraz sobie rozmontuję, już tutaj nie będę trzymał pod toaletę wszystkiego. Aha, no i te niektóre mogę sobie też rozmontować w sumie tak o, ten nie ma wartości sprzedaży. No i rozmontowanie już oczywiście nie mam. Dobra, strefa mroku, jeszcze dwa poziomy zostały, dwóch przeciwników. Pierwszy padł. A, i to jest szkoła magii od 350 poziomu, to udało się zrobić. I ostatni ziomek też udało się zrobić. Lata na wszystkie cechy. Także tak to wygląda, proszę Państwa. Ale tutaj wleciała bardzo fajna zbrojka do Mariusza. Mariusz nie ma full procent tej runy, nie zmieniłem. Dobra, no to możemy mu to w sumie podmienić. Klejnocik może sobie odzyskam. No już dzisiaj nie będziemy chyba nic klikać. Także klejnocik sobie odzyskam później. To sobie, no tego się pozbędę może po prostu. Chociaż szkoda do... Dobra, sprzedajmy sobie to. To jest zwykły też itemek, sobie też sprzedamy.
Tutaj 470, no ciekawe itemy nawet wpadły, więc będę musiał sobie to popodmieniać ogólnie. Dobra, to że sobie pozostawiam. Więc jak chodzi o lożki, to na tyle. Ekwipunek sobie jeszcze tam ogarnę. I teraz tak, ABWW mamy tutaj. Sobie zakręćmy, zróbmy te tutaj wszystkie rzeczy, co trzeba zrobić. O, do kociołka tutaj wleciał itemek. No i tak, generalnie coś tam jeszcze na małych procentach byłoby do kliknięcia, na przykład Góra Popiołów jest na 1%, potem Miasto Intryg też niecały 1%, ale no mówię, grzybków już dzisiaj troszkę brakuje, także to sobie zostawimy, myślę, na kolejny odcinek, więc może poza tymi pupilami w kolejnym odcinku sobie jeszcze jakieś lożki zrobimy, także to było, myślę, że spoko. Od razu sobie zróbmy też w podziemiach tutaj ataczki. A właśnie, w podziemiach, tutaj to akurat wczoraj na streamie zrobiłem, ale już generalnie udało się top 1 pokonać w podziemiach. Także to jest duża wygoda. O, tutaj na styk było. Ale no generalnie właśnie mogę sobie tego top 1 już klepać, więc nie muszę się za bardzo przejmować, kogo tutaj biję. Także weźmy sobie może kogoś łatwiejszego, jakiegoś 3, 4, 8, maga, który mi się nie odrodzi, jak Demon Hunter. Więc elegancko podziemia też zbliżają się do końca, można powiedzieć. Dobra. No i tego goblina sobie już chyba dokończę. Jeszcze mogę wam zarządca aren pokazać. Muszę zresetować sobie runki oczywiście i sobie skipa wezmę później. No i też przez ten wyjazd właśnie tutaj też nie resetowałem, więc jestem troszkę w tyle z tymi runkami. Ale no nic, nie jest źle, 17 tradycjonów. Runki tutaj właśnie po 25% już mogę mieć do ataku. Także ogólnie myślę, że jakoś to w miarę chodzi. No i tak, 350 poziom, także udało się PZ dogonić. Nadal ma expa tutaj więcej, ale no myślę, że kwestia, no w kolejnym odcinku może się uda go nawet dogonić, także zobaczymy. Dobra, żeby już nie przedłużać, dzisiaj to będzie na tyle. Dzięki za oglądanie, na razie, siemano.